Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku Domu na Skale. Przed nami 15. Niedziela Zwykła i wsłuchajmy się w to, co chce nam dzisiaj powiedzieć Pan Bóg, byśmy przygotowali nasze serca, kiedy przyjdziemy na Eucharystię w niedzielę, by słuchać tego, co On ma nam do powiedzenia. Pierwsze czytanie to Księga Amosa i bardzo ciekawy dialog dwóch osób. Jeden król mówi do Amosa, aby stąd sobie poszedł, aby tu nie prorokował, żeby wrócił sobie tam, skąd przyszedł, bo nie chce mieć tutaj proroka. A Amos z kolei mówi, ja nie jestem prorokiem, ja jestem pasterzem, jestem tym, co nacina sykomory. To Bóg ustanowił mnie prorokiem, a nie ja sam siebie nim ogłosiłem. I tyle. Zrozumiemy, moi drodzy, dlaczego dopiero kiedy przeczytamy Ewangelię, o co chodzi. Drugie czytanie z kolei to list świętego Pawła do Efezjan i mamy zdania świętego Pawła, które mówią nam coś bardzo ważnego, że to Chrystus nas wybrał przed założeniem świata, abyśmy do Niego należeli. Że to Bóg powołał nas do życia i to On nas wybrał do pełnej wiary, byśmy w Chrystusie i przez Chrystusa mieli wszystko to, czego naprawdę potrzebujemy i że to On jest naszym Zbawicielem, że to On nas odkupił i że On do tego odkupienia nas wybrał jeszcze, kiedy w ogóle nawet świata nie było. Wiem, że trudno to sobie wyobrazić, że Bóg myślał o mnie nawet zanim powstał świat, ale czyż to, moi drodzy, nie jest piękna perspektywa, że Bóg znał mnie i chciał mnie, zanim ja się jeszcze narodziłem i zanim ty się narodziłeś i zanim w ogóle został stworzony świat, już Bóg miał zamysł, abyś ty był tym, kim jesteś i byś wierzył w Jego Syna, który cię odkupił krwią swoją na drzewie krzyża. Piękna perspektywa, moi drodzy. No i dochodzimy do Ewangelii Marka i mamy Jezusa, który rozsyła apostołów, rozsyła uczniów, mówiąc: idźcie i nauczajcie, wypędzajcie złe duchy, uzdrawiajcie chorych, wzywajcie do nawrócenia. Macie moc pełną do stąpania po wężach, skorpionach i do panowania nad dziełami diabła. I to, moi drodzy, jest odpowiedź na to pierwsze czytanie z proroka Amosa. Dlaczego? Zobaczcie, bo to Bóg wybrał. To Bóg wybrał Amosa, to Bóg wybrał innych proroków, to Bóg wybrał Jezusa, to Bóg wybrał ciebie, wybrał mnie, to Bóg wybrał apostołów. Nikt sam z siebie, moi drodzy, nie powołał się do życia. Nikt sam z siebie nie uczynił się apostołem czy prorokiem. To Bóg nas wybrał. Ta perspektywa zmienia, moi drodzy, nasze myślenie, zmienia w ogóle nasze fundamenty wiary, bo faktycznie jest tak, że to my jesteśmy bardzo mocno wpisani w zamysł Pana Boga.
Kiedy apostołowie szli i głosili, byli do tego przeznaczeni, przecież Bóg wiedział doskonale, kogo wybrał, znał ich słabości, ich problemy i wiedział, że musi udzielić im wszelkich łask, aby spełnili to zadanie, które Bóg im przeznaczył. Dzisiaj dzieje się dokładnie tak samo. Jeżeli tylko nikt sam siebie nie czyni apostołem, czy prorokiem, czy nie uzurpuje sobie władzy do takich funkcji, tylko pokornie przyjmuje wybór Boga, to może być pewny, że nie zabraknie mu niczego do tego, by spełnił zamysł Boży. Tak jak tydzień temu słyszeliśmy Pawła, który mówił, że wystarczy mu moc Jezusa Chrystusa, Jego łaska. Tak samo dzisiaj, kiedy przypominamy sobie o naszym wybraniu przez Boga, musimy być świadomi, że skoro Bóg nas wybrał, powołał do życia i daje nam konkretne funkcje, to nie zabraknie nam ani jednej łaski, ani jednej, nie wiem, ani jednego talentu do tego, by spełnić Boży zamysł. Dzisiaj Jezus mówi do apostołów, aby szli, przynosili owoc, aby wchodzili do miasta i głosili, ale jeżeli ktoś by nie przyjął tej nauki i ich by nie przyjął, nakazuje im, aby odeszli stamtąd, nie zostawiając nic, nawet proch z tej ziemi, by strącili i zostawili im, a poszli do tych, którzy chcą słuchać. My dzisiaj też, moi drodzy, jesteśmy wybrani i powołani do tego, by zaświadczyć o Jezusie Chrystusie, by zanieść ludziom dobrą nowinę w mocy Bożej. Więc tej mocy Bożej z całego serca Wam życzę. Kiedy w niedzielę przybędziecie do świątyni, wsłuchajcie się uważnie, szczególnie w tę Ewangelię i zobaczcie, w jaki sposób Bóg do Was mówi, w jaki sposób Was umacnia, byście szli i głosili, przemawiali w Jego imię i przynosili dobry owoc. Kochani, my jesteśmy cały czas w Łowiczu, nawet nie wyszliśmy jeszcze z obrębu placu przykościelnego przy naszym klasztorze, a za moimi plecami spod naszego kościoła widać katedrę łowicką, siedzibę prymasów polskich. To tutaj w podziemiach tej świątyni spoczywa wielu polskich prymasów, zresztą nie tylko, bo faktycznie kiedyś Łowicz słynął właśnie z tego, że to tutaj między innymi miał swoją siedzibę prymas Polski w księstwie łowickim. Jak będziecie przy okazji, to warto zajrzeć nie tylko do kościoła Ojców Pijarów, ale także do katedry łowickiej, by tam zwiedzić i skarbiec, i samą świątynię, ale także krypty, które są pod katedrą. Życzę Wam dobrego tygodnia. My idziemy na spacer teraz na łowicki rynek, później na Błonia i stamtąd zaproszę Was do kolejnych rozważań niedzielnej liturgii słowa. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejny czwartek.